Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale YouTube sklepu LUKE. Ja jestem Łukasz. Dzisiaj naszym gościem ponownie jest Kacper z Grill Bastards oraz z Webera. Dzisiaj przygotujemy burgery z trzech rodzajów mięsa, a resztę opowie Wam Kacper.
Tak, burger dzisiaj dosyć nietypowo, bo ja zazwyczaj dostaję już gotowe mieszanki zrobione przez moich dostawców mięsa. Dzisiaj, jako że mamy tutaj dużo fajnego sprzętu z KitchenAid'a na przykład, zmielimy sobie te części, które będą finalnie w burgerze.
Kacper, to z czego przygotujemy tego burgera?
Słuchaj, pytanie o mięso w burgerze to jest właściwie jedno z najczęściej zadawanych pytań na pokazach grillowania. Zacznijmy od tego. <clears throat> Bardzo często ludzie wychodzą z założenia, że na burgera najlepsze jest mięso na przykład stekowe, typu tam antrykot czy polędwica, uchodzi za jakieś takie smaczne. Mi się wydaje, że idea cała burgera jest taka, że trzeba go zmielić, dlatego że nie można pogryźć tego kawałka mięsa. Jest to utrudnione, tak? Więc albo robimy takie części metodą low and slow, albo po prostu mielimy, żeby to się na tego burgera w ogóle nadało. Więc raczej są to części wołowiny dla mnie, które dużo pracują, które są twarde, czyli gdzieś tam łopatka, udziec, karkówka i to musimy zmielić.
Razem z tłuszczem?
Tak, i często ważnym elementem jest dla mnie łój wołowy, który no gdzieś tam na poziomie tam 15-20% powinien być domielony do tego mięsa. I łój wołowy da nam to, że to będzie trochę jak przyrosty w stekach, to czyli że będzie dodatkowy smak, ale oprócz tego on będzie nam trzymał te burgery w kupie. Czyli tutaj mamy właśnie karkówkę, jeden mięsień udźca i kawałek łopatki.
Okej.
I za chwilę możemy zacząć to mielić.
Okej. Kacper, to mięso już mamy gotowe.
Tak, musiałem je też trochę tutaj wymieszać, żeby ten łój się równo mniej więcej rozprowadził pomiędzy tym mięsem. Jak będziemy je formować? Ręcznie czy z maszynki?
Użyjemy maszynki do formowania burgerów Webera.
Dobra. To zrobimy tak, tutaj taką kuleczkę sobie, wiesz co, dobrze jest to mięso trochę zbić.
Zbić te mięso, nie?
Tak, no jest oczywiście jak na wszystko, przynajmniej dwie szkoły. Jedna mówi o tym, żeby tylko trochę to, wiesz, skleić. Mi się wydaje, że ważne jest to, żeby to mięso się zrobiło plastyczne, tak jak plastelina, żeby ono było, bo wtedy faktycznie fajnie się będzie formować ten burger. Więc spróbujemy sobie zrobić taką kulkę. Ja powiem szczerze, zazwyczaj takie rzeczy robię ręcznie, więc tak, zobaczymy, jak to wyjdzie z maszynki.
Debiutujemy.
No i wyszło chyba kozacko.
Nie no, z petarda.
Tak, coś takiego właśnie, o. To jest burger ładny. Co można zrobić z tym? Tutaj widzę, że nam się zrobiło już takie wgłębienie, jest fajnie ta maszyna wymyślona, ale warto sobie je nawet jeszcze trochę tu pogłębić. I teraz to było już trochę olejem posmarowane, więc jeszcze tutaj możemy sypnąć. Jakbyś mógł trochę soli, trochę pieprzu. Sól i pieprz, zawsze jest to pytanie o solenie burgerów. Nie ma problemu, jeżeli idziemy z nim od razu na ruszt. Dobra. I to rzucamy na ruszt. Więc prawa strona, tutaj mamy sear grate, czyli ten wkład, na którym zrobi nam się od razu seksowna kratka, bardzo fajnie nam się ten burger spiecze. I Sear Station odpalone na maksa, więc tutaj mamy teraz piekło. Z lewej strony będziemy tego buksa wykańczać, więc tu jest na minimum skręcone. Uwaga, kładziemy go, można zamknąć i czekamy, aż burger będzie odchodził od rusztu. Jak jego możemy już tym urządzeniem pyrgnąć i on będzie sobie spokojnie odchodził, możemy go przewrócić na drugą stronę.
Okej, okej. No to Kacper co? Wrzucamy bułkę, tak?
Tak, już kotlet widzimy, że jest raczej bliżej niż dalej. On się zrobił trochę twardawy, tutaj za moment się pojawi osocze w tym wgłębieniu. To jest już taki sygnał, że on jest praktycznie bardzo dobry. Trochę posmarowałem bułkę masłem. Można to również posmarować olejem, łojem wołowym rozpuszczonym. Chodzi o to, żeby ona się fajniej spiekła.
Coś tłustego.
Tak, coś tu z tego. I tutaj na Sear Station to będzie dosłownie 10 sekund, więc nawet nie zamykaj. Myślę, że za moment już możesz to przerzucać. Tak.
Tutaj super.
No, to dawaj tego też. Tak, z drugiej strony też go trochę jeszcze zrobimy. Masło sobie może wsiąknąć, nic się nie stanie. No dobra, i składamy. Tak naprawdę cebula jest zgrillowana.
To co, składamy, Kacper, tak?
Tak, składamy spód. Kotleta możesz też zdjąć, położyć obok. I wierzch.
Teraz wykończymy te burgery.
Tak. Na spód. Ja lubię dawać majonez na spód.
Przejedziemy z majonezem.
Jak nie będziesz miał nic przeciwko, to zrobimy go sobie trochę pikantnego.
Oczywiście.
Mam tu sos pomarańczowy z habanero, więc to pójdzie na wierzch. I teraz tak, trochę sałaty.
Sałaty.
Nie wiem jak ty, ja uwielbiam Big Maci.
Każdy, myślę.
Więc sałata lodowa to jest sos.
Zrobimy takiego swojego.
Wiesz co, czekaj, połóż, tak. Sól, pieprz. Sól. Duża część tej soli odpadła. Dobra, starczy. Teraz tak, trochę sosu damy na kotleta.
Sos.
Tutaj sobie użyjemy, tak jak mówiłem już, sos pikantny, pomarańczowy z habanero.
Więc do wołowiny jest naprawdę spoko, ale myślę, że do wszystkiego, też do wieprzowiny, do drobiu.
Zaraz to sprawdzę.
Sprawdzisz to spokojnie. Lekko pikantny habanero, nie jest przegięte. Cebula w wersji grillowanej, czyli mój faworyt, uwielbiam.
I jedziemy. A jeszcze pomidorek.
Pomidorek. I możesz jechać. Smacznego.
Taka buła. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zapraszam do subskrypcji, lajki, łapki w górę. Myślę, że super burger nam dzisiaj wyszedł. Opis, przepis.
Ja go zabiorę już tam.
Tak?
No.
Uciekasz?
<laughs>
<laughs> Także do zobaczenia w następnym odcinku.